Dzień dobry, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na dzisiejszy film, w którym opowiem Wam, co będę czytała we wrześniu. Pewnie zastanawia Was, skąd ta zmiana kadru, już Wam tłumaczę. Otóż pierwszą część T B R-u będzie wybierał mi ten oto gagatek Tadeusz Gąbka-Męczykalski. I uznałam, że chyba taka forma będzie najlepsza. Otóż Tadeusz umie wybierać mi książki na dwa sposoby. Pierwszy sposób to zrzucenie książek z regału, ale uznaliśmy wspólnie, że weźmiemy jednak ten drugi, łagodniejszy sposób. I będzie to wybieranie na takiej zasadzie, że stawiam mu dwie książki, przed każdą książką leży smaczek i ten smaczek, który zostanie zjedzony jako pierwszy, symbolizuje książkę, którą ja mam w danym miesiącu przeczytać. Znalazłam sobie tutaj takie cztery zestawy książek i zaraz zaczynamy. Ogólnie ja wiem, że normalnie byłoby tak, że zjadłby ten smaczek, który zostanie położony jako pierwszy, dlatego będę robiła tak, że um, tu będę ustawiała książki, w tym czasie rzucę smaczek gdzieś dalej, ustawię te dwa i wtedy będzie dokonywał wyboru. O, chyba zrezygnował, bo stwierdził, że matka nie da. Jednak matka da. Dwie pierwsze książki to książki z serii skandynawskiej, Współczesna rodzina Flatland i Początki Tylera. Współczesna rodzina, dorośli ludzie dowiadują się, misiu, ale ty sobie sam nie otwieraj, już ci zaraz mamuśka da. Współczesna rodzina to jest historia, w której dorośli ludzie dowiadują się, że ich rodzice się rozstają i zaczyna, i na tym jakby opiera się cała fabuła, że ludzie zaczynają się zastanawiać, rozpraszasz mnie trochę, koleś, czy ich życie było kłamstwem, w sensie te dzieci tego małżeństwa. A Początki to historia mężczyzny, który popełnił samobójstwo i jest takie jakby wracanie do jego psychiki i autor jakby um, robi taką analizę psychologiczną właśnie tego, co działo się wewnątrz um, tego bohatera. E, no dobra, Tadeusz, okej, już będziemy wybierać. Tu ustawiam. Tu będzie początki, tu będzie współczesna rodzina. E, a ty rozumiem, że postanowiłeś wszystko. Dobra, ty lecisz po chrupkę tam, a tu mamuśka ci ustawia chrupki. Tu, zobacz. No i którą książkę wybierzesz? No dobra, mamuśka będzie czytała Początki Tylera. E, czy jestem szczęśliwa z tego wyboru? W sumie <laughs> wiedziałam, że to zrobisz. E, w sumie na te dwie książki i na jedną, i na drugą miałam ochotę, więc każdy wybór byłby dobry. Okej, e, więc początki. Przechodzimy do drugiego zestawu i będzie to zestaw dwóch kobiet i dwóch takich trochę cegiełek. Grace Grace, e, Margaret Atwood. Ja Atwood czytałam e, opowieść podręcznej, która mi się bardzo podobała. E, Zaczęłam też Testamenty, czyli kontynuację opowieści, która mi się niestety bardzo nie podobała i dwa razy skończyła się na D N F-ie. Kojarzę tylko, że jest to historia kobiety, która zostaje oskarżona o zabójstwo bodajże swoich pracodawców. E, tak.
pracodawcy i jego gospodyni i odsiaduje wyrok dożywocia. Druga książka to Ciemno prawie noc i tu w ogóle nie wiem, o czym, jakby na czym opiera się ta książka, ale uznałam, że jest to Joanna Bator, więc chcę przeczytać i też nie chcę w ogóle spoilerować się sobie w ogóle żadnej jakby nawet skrawka fa- fabuły, chcę podejść na, totalnie na świeżo do tej książki. Dobra, Tadeusz, e, będziesz wybierał drugą książkę. Mamuśka rzuca Dreamsika daleko, tak? Okej. I w tym czasie tu ustawiamy Dreamsiki. No dobra, musi sobie tam skonsumować. Tu jest. Tu i tu. Wybieraj. Ej, naprawdę? Za każdym razem będziesz szedł do tej strony? Mamę, przeczytaj dwie. Tak? Kocham cię. No dobra. Znowu wybrał tę książkę, no, w sensie tę stronę, więc Ciemno prawie noc. E, czy się cieszę? Byłam jakoś nastawiona na Grace Grace, e, ale to też planowałam przeczytać, więc też jestem zadowolona. Kolejny zestaw to Kingowy zestaw Podpalaczka, czyli o e, dziewczynie czy dziewczynce, która ma zdolność e, pirokinezy. E, I kurczę, źle wzięłam, nie lśnienie. E, Doktor Sen, czyli kontynuację lśnienia. E, I tę książkę wzięłam dlatego, że po pierwsze bardzo chcę faktycznie kontynuować tę przygodę z, z lśnieniem, a po drugie e, Skrzypek z Poddasza bardzo e, mi polecała tę książkę ostatnio w komentarzu, więc będziemy wybierać z tych dwóch. A Tadeusz, już wiesz, co będzie robione, nie? Mama wybiera dreamsiki. Ty tam jednego masz, żebyś nie wystartował do tego pierwszego, tylko nie jedz za szybko, gościu. Okej. I tu są dreamsiki ustawione. W ogóle dreamsiki są super. Tu masz chrupki. Tu są chrupki, zobacz. Wybierasz albo podpalaczkę, albo Doktor Sen. Mamę, to jest bardzo trudny wybór. Tak! Dobra, będzie czytanie um, książki pod tytułem Doktor Sen Stephena Kinga. Szczerze mówiąc, w tym duecie miałam ogromną nadzieję, że właśnie tę książkę wybierze i uff, wybrał tę książkę. Um, no to jest kontynuacja, więc też nie, nie chcę Wam za dużo e, zdradzać. E, powiem tylko tyle, że tu jest jakby kontynuacja e, losów e, bohatera dziecięcego, który pojawił się w Lśnieniu. Dalej Tadeusz będzie wybierał pomiędzy um, takimi comfort readami moimi e, Agatha Christie i Pasażer do Frankfurtu oraz Dolina Umarłych Tess Gerritsen. E, Tutaj mamy kontynuację e, losów Maury i, i Jane, a tutaj z kolei nie pojawia nam się żaden cykliczny bohater u Agaty Christie, e, a pojawia się coś nieco innego, bo e, taka fikcja polityczna, e, gdzie ja ogólnie polityki nie lubię w książkach, tak myślę, że u Agaty Christie może mnie to przekonać, więc no jestem ciekawa i spróbuję. Dobra, ustawiamy.
Co Tadolutku? Tadol, a ty już od samego początku faworyzujesz Agatę Christie, tak nie może być. Am. Zjadaj. Mm, ale dobry smaczek. No dobra. No to robisz tak. Lecisz tam po smaczka. A tu ustawiam Ci takie smaczki. Zobacz. Tu masz ciach i tu masz ciach. Który wybierzesz? Czy ty mnie właśnie olałeś? Nie, nie olał. A ja chciałam czytać to. A może wybrałeś to dlatego, że byłeś z tamtej strony. Muszę ci rzucić tam smaczek. I stamtąd musisz. Czekaj. Ciach. I stamtąd musisz przyjść. Będziesz teraz wybrał jeszcze raz i to będzie wybór fair. Dobra. No, o, teraz jesteś idealnie na środku. Naprawdę. No dobra. No to będę czy czytała Dolinę Umarłych, Tess Gerritsen. Nie wykluczam, że to też przeczytam. Patrz. Trzymaj ostatniego smaczka. No, więc gdyby ktokolwiek zastanawiał się, dlaczego ludzie, którzy czytają książki, bardzo często mają koty, to tak koty po prostu wybierają książki do przeczytania. A możesz, czy możesz mnie nie zastawiać? Czy stwierdzasz jednak, że twoje boczki są ładniejsze? <laughs> Serio? No chodź. Mam tutaj jeszcze pięć książek, które bardzo chciałabym przeczytać we wrześniu. Dwie są ode mnie z półki. Pierwsza to e, Idź postaw wartownika Harper Lee. E, I jest to kontynuacja Zabić Drozda. Boję się kontynuacji pisanych po latach, tak jak na przykład odbiłam się o opowieści, o opowieść, o kontynuację opowieści podręcznej, to boję się, że mogę tutaj też się tak odbić, ale jednocześnie jest to kontynuacja, która jest dosyć krótka, bo ma trzysta pięćdziesiąt stron e, i po prostu chcę zaspokoić swoją ciekawość. E, to jest taka książka na dwa wieczory, więc e, no, zobaczymy, czy mi się spodoba. Opinie słyszę skrajne, więc zobaczymy, do którego teamu ja dołączę. E, druga książka to książka, którą niedawno kupiłam. To jest w ogóle książka, na którą ja ostatnio mam um, jakąś taką ogromną chęć, co w ogóle mnie dziwi, bo ludzie to teoretycznie jej jakoś mega nie zachwalają, a mnie jakoś strasznie kusi. E, I jest to książka pod tytułem Moja siostra morduje seryjnie. E, to jest bardzo krótkie, ja nawet wiem, kiedy będę to czytać, ale na razie nie chcę zdradzać. Um, jest to książka, gdzie jakby tytuł już streszcza fabułę, Moja siostra morduje seryjnie. I jakby ta, ta postać, która jakby wypowiada to zdanie, sprząta właśnie po swojej siostrze, tak bardzo kolokwialnie mówiąc. Koniec z Edim. Ja już czytałam tego autora, um, Kto, Kto zabił mojego ojca, i bardzo mi się to podobało, to było bardzo krótkie i w sumie do dziś chyba nie napisałam o tym na Instagramie i szkoda, muszę to nadrobić, bo uważam, że to jest taka bardzo um, krótka opowieść, a naprawdę warta poznania i mam nadzieję, że koniec z Edim też mi się spodoba. To jest historia e, chłopaka, który e, już od dziecka czuje się nieakceptowany, czuje się odrzucony, e, czuje się takim e, wyrzutkiem i tutaj mamy po prostu Z tego co zrozumiałam, taką analizę właśnie psychologiczną tego, jak on się czuje. Druga książka z biblioteki to Dzisiaj umrzesz ty i jest to thriller młodzieżowy. Jest to historia, w której młodzi ludzie spędzają święta w jakimś, w jakimś domu, gdzie jest strych. Oni uwielbiają tam chodzić, odkrywać tajemnice tego strychu, jakieś przepowiednie, takie sprawy. I później w ogrodzie przy tym właśnie domu zostają znalezione zwłoki nastolatki, która została zabita chyba siedemdziesiąt lat, siedemdziesiąt lat temu, tak mi się wydaje. No i zobaczymy, co będzie się działo dalej. Też bardzo taka, myślę, że to będzie taka szybka książka. Ostatnio bardzo dużo czytam młodzieżówek. Nie wiem, z czego to wynika. Może to wynika z tego, że dosyć dużo czytałam literatury bardzo takiej e, poważnej, literatury pięknej i potrzebuję trochę mm, takiego książkowego chillu. Mam też kołysankę e, Palahniuka i z, tą, z tym autorem e, wiąże się pewna historia. Otóż zobaczyłam w antykwariacie książkę e, pod tytułem Opętani, na którą miałam ogromną ochotę, ale jak zobaczyłam cenę, to stwierdziłam, że no kurczę, jednak sześć dyszek, no, no nie wydam tak w ciemno. Dlatego uznałam, że pójdę do biblioteki i wypożyczę sobie tę książkę Opętani, ale jak zobaczyłam tę książkę, to ta bardziej mnie przekonała tego autora i uznałam, że wezmę tę. Um, o czym jest ta książka? O małżeństwie. Um, mężczyzna o imieniu Karl jest dziennikarzem i bada sprawę um, śmierci łóżeczkowych. E, jakby um, przygotowuje jakby taki dosyć, dosyć duży objętościowy artykuł o tym. I jest jego żona Helen, która jest agentką nieruchomości i okazuje się, że sprzedaje tylko domy, w których straszy. No i Kary i Helen gdzieś tam się przeprowadzają i okazuje się, że coś może im się zadziać, czego się nie spodziewają i czego bardzo nie chcą. Tutaj kojarzę, że jest to połączenie horroru i kryminału, więc myślę, że to może być coś dla mnie. Jeśli tylko jest dobrze napisane, to na pewno mi się spodoba. Myślę, że przeczytam też właśnie Fabrykę Lalek, którą kupiłam już rok temu, albo nawet więcej i wciąż jej nie przeczytałam, więc może właśnie audiobook uratuje sprawę i w końcu nie będzie ze mnie, na mnie z taką pogardą patrzeć z regału. We wrześniu będę też na pewno czytać te pozycje na wakacje, które sobie zaplanowałam, a których nie zdążyłam w lipcu i sierpniu, bo wrzesień, powiedzmy, że trochę jest jeszcze dla mnie wakacyjny. Zostało mi tam, mi tam kilka książek, między innymi Kerry Kinga, między innymi Empuzjon, Pod słońcem Julii Fiedorczuk i to przeczytam na pewno, Róża i Cis Agaty Christie. No, mam nadzieję, mam nadzieję, że uda mi się nadrobić i wyjdę mniej więcej na zero z tymi książkami na wakacje. I tyle. Ja Wam życzę miłego wieczoru i czuję, że wyschły mi włosy pod, podczas kręcenia tego filmu i lecę kręcić kolejny. Do zobaczenia.